Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Akinatora, no bo myślę, że raczej większość z was kojarzy tą grę. No bo jak widzicie, mamy tutaj takiego Gina, który będzie nam zadawał pytania, no i na ich podstawie będzie odgadywał różne postaci, no i w dzisiejszym odcinku Akinator będzie zgadywał piłkarzy. <clears throat> Więc okej, zaczynajmy. Na początku może weźmy coś łatwego. Niech to będzie polski napastnik z Bayernu Monachium, czyli Robert Lewandowski. Więc okej, czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Nie. Czy twoja postać naprawdę istniała? Tak. Czy twoja postać jest dorosłym mężczyzną? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Ma dziecko? Tak. Znacie osobiście? Nie. Zazwyczaj nosi kaptur? Chyba raczej nie. Czy twoja postać odgrywała rolę w polityce w swoim kraju? Nie. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Tak. Czy jest kapitanem? A chyba zaraz zgadnie, że to jest Lewandowski. Czy twoja postać lubi zwierzęta? W sumie to nie wiem, dajmy nie wiem. Czy twoja postać rozegrała mecz podczas Mistrzostw Świata w piłce nożnej w 2006 roku? Chyba wtedy Lewandowski nie grał. Wtedy też Polska chyba się nie dostała w tym roku. Więc dajmy nie. Czy twoja postać jest związana z Bayernem Monachium? A chyba zgadnie. Tak jest, mamy tutaj odpowiedź, jest to Robert Lewandowski, tak jest. Okej, weźmy teraz może jakiegoś trudniejszego piłkarza, też weźmiemy Polaka, ale będzie to mniej znany piłkarz. Niech to będzie może Jakub Moder, czyli piłkarz Brighton. Więc zagrajmy jeszcze raz. Okej, czy twoja postać pochodzi z Polski, tak? Czy jest dziewczyną? Nie. Czy jest youtuberem? Nie. Czy znacie osobiście? Nie. Czy ma dziecko? Chyba Moder nie ma, ale dajmy nie wiem. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Tak. Czy jest związana z piłką nożną? Tak. Czy twoja postać łapała i kolekcjonowała motyle? Chyba raczej nie. Okej, czy pochodzi z Japonii? Nie. Czy twoja postać stoi na bramce? Nie. Okej, poczekajmy, coś się chwilę ładuje. Aha, jakiś błąd wyskoczył. Dajmy spróbuj jeszcze raz. Okej, możemy kontynuować. Czy twoja postać grała na Euro 2016? Nie. Czy twoja postać gra obecnie w drużynie sportowej? Tak. Czy jest związana z transportem? Nie. Czy jest pomocnikiem? Tak. Czy ma mniej niż 25 lat? Tak. Ma włosy koloru blond? Nie, on chyba ma brązowe włosy. Czy studiowała w Ameryce? Raczej nie chyba. Czy jest związana z Premier League? Tak. Czy gra w klubie Lech Poznań? Nie, on grał wcześniej w Lechu Poznań, ale teraz gra w Brighton. W sumie ciekawe, bo on wcześniej się pytał, czy jest związana z Premier League, a teraz się pyta o Lecha Poznań. Okej, czy twoja postać jest związana z kolorem niebieskim? No w sumie tak, bo Brighton ma niebieskie barwy, tak samo Lech Poznań też ma niebieskie barwy, więc dajmy tak. Czy twoja postać jest liderem zespołu muzycznego? Nie. Czy mówi tym samym językiem co ty? Tak. Czy gra w Ekstraklasie? Obecnie nie. Czy gra w Arsenalu? Nie. Jest obrońcą? Nie.
O, Jakub Moder, okej, udało mu się zgadnąć. Chyba 25 pytań zadał, ale udało mu się zgadnąć, więc po raz kolejny udało mu się wygrać. A weźmiemy teraz innego piłkarza, też będzie to środkowy pomocnik, ale będzie to zawodnik Atletico Madryt, Marcos Llorente. Też ostatnio jak sobie grałem, to Akinator miał problem ze zgadnięciem Llorente, no bo w Atletico Madryt jest też dwóch innych środkowych pomocników z Hiszpanii, czyli Koke oraz Saul. Ale zobaczymy, może uda mu się zgadnąć Marcosa Llorente. Więc czy jest youtuberem? Nie. Czy naprawdę istniała? Tak. Czy mówi tym samym językiem co ty? Nie. Czy jest dorosłym mężczyzną? Tak. Jest muzykiem? Nie. Jest związany z sportem? Tak. Ma związek z piłką nożną? Tak. Czy jest ciemnoskóra? Nie. Pochodzi z Portugalii? Nie. Gra w hiszpańskim klubie? Tak. Pochodzi z Argentyny? Nie. Z Real Madryt? No w sumie trochę jest związany, no bo on wcześniej występował w Realu Madryt, no ale obecnie jest piłkarzem Atletico, no ale jest związany, no bo wcześniej występował, więc dajmy tak. Czy pochodzi z Hiszpanii? Tak. Jest obrońcą? Nie. Czy stoi na bramce? Nie. Jest pomocnikiem? Tak. Ma czarne włosy? Nie, on ma chyba takie jasno-brązowe. Czy ma obecnie ponad 30 lat? Nie. Ma włosy koloru blond? Nie, on ma takie bardziej chyba brązowe. Czy jest środkowym pomocnikiem? Tak. Ma wytatuowane gałki oczne? Chyba nie ma. Okej, nie wiem co to jest, ale chyba raczej nie. Grała na mundialu w 2018 roku. Llorente chyba wydaje mi się, że raczej nie grał, ale chyba raczej nie. Czy ma włosy w naturalnym kolorze blond? Nie, on ma takie bardziej brązowe chyba. Czy twoja postać często uważa się za złą? No raczej nie chyba, bo on dość dobrze gra. Isco. Nie, to nie jest Isco, ale dajmy mu jeszcze jedną szansę. Czy twoja postać jest z Ameryki Łacińskiej? Nie. Jest Hiszpanem, tak? Prowadziła program telewizyjny? No raczej chyba nie prowadził. Czy miał kiedyś włosy w kolorze blond? Chyba raczej nie, dajmy nie wiem. Jest związany z Barceloną? Nie. Jest skoczkiem. No przecież przed chwilą się pytało o piłkę nożną, teraz się pytała skoczka narciarskiego, ale nie. Ale możemy też kiedyś zrobić odcinek, w którym Akinator będzie zgadywał skoczków narciarskich, albo na przykład youtuberów związanych z FIFA. Ale okej, na razie zgaduję piłkarzy i zobaczmy, czy twoja postać grała w meczu piłkarskim Mistrzostw Świata w 2010 roku? Nie, wtedy jeszcze nie grał. Okej, zobaczmy, coś znowu długo się ładuje. Ciekawe, czy znowu wyskoczy błąd, czy jednak wymyśli jakieś inne pytanie. O, znowu błąd, więc spróbujmy jeszcze raz. Czy grała w Atletico Madryt? Tak. Ma smocze moce? Nie. Prowadziła śledztwo? Też raczej chyba nie. Używa Twittera? Możliwe, że tak, dajmy chyba tak. Nosi brodę? Nie, on nie ma brody. Gra w piłkę nożną? Tak. Jest po... No czemu on czasami zadaje takie dziwne pytania?
Gra w ataku. No w sumie Llorente grywał w poprzednim sezonie w ataku, ale weźmy jego nominalną pozycję z FIFA, czyli środkowego pomocnika, no bo jest to bardzo uniwersalny piłkarz, bo on w Hiszpanii grał na prawej obronie, a w Atletico zdarzało mu się nawet grać jako cofnięty napastnik, ale dajmy, że nie. Bo weźmiemy jego nominalną pozycję. Czy rozegra mecz w Mistrzostwach Świata w 2006 roku? Nie. O, zgadł. Marcos Llorente, tylko tutaj jeszcze jest on jako piłkarz Real Madryt, no bo widocznie ktoś tutaj nie zaktualizował, jest jako piłkarz Real Madryt, ale akurat udało mu się zgadnąć, więc gratulacje dla niego. Ok, zagrajmy jeszcze raz. I może teraz wybierzmy gwiazdę obecnego Euro 2020 i niech będzie to Federico Chiesa. Włoch ten rozegrał bardzo dobry sezon oraz bardzo dobre Euro, więc zobaczymy, czy go zgadnie. Myślę, że raczej powinien go zgadnąć. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy naprawdę istnieje? Tak. Jest kobietą? Nie. Jest youtuberem? Nie. Jest muzykiem? Też nie. Jest związany ze sportem? Tak. Ma związek z piłką nożną? Gra w ataku? No w sumie nie jest skrzydłowym, ale możemy go zakwalifikować jako piłkarza grającego w ataku. Czy pochodzi z Portugalii? Nie. Czy ma Passata? No raczej chyba nie, raczej pewnie ma lepsze auto. Gra w hokeja? Nie. Pochodzi z Brazylii? Nie. No raczej chyba nie wystąpił w tym. Czy jest ciemnoskóra? Nie. Czy napisał piosenkę? Chyba raczej nie. Okej, nie pochodzi z tego. Czy pochodzi z Argentyny? Nie. Czy jest znany ze sposobu, w jaki tańczy? Chyba raczej też nie jest z tego znany. On raczej nie ma takich cieszynek związanych z tańcem. Czy ma polskie nazwisko? No raczej Chiesa nie jest polskim nazwiskiem. Czy gra w niemieckim klubie? Nie. Tworzy gry wideo? Też nie. Czy pochodzi z Francji? Nie. Z Anglii? Też nie. Jest związany z Realem Madryt? Nie. Pochodzi z Europy? Tak. Zlatan Ibrahimowicz. No nie o tego piłkarza mi chodziło, ale okej, dajmy mu jeszcze jedną szansę. Okej, nie pochodzi z tej książki. Czy twoja postać potrafi pokazać twarz pokerzysty? Nie wiem, może tak. Pochodzi z Włoch? Tak. Ma ponad 30 lat? Nie. Jest niskiego wzrostu. Ten Chiesa raczej nie jest aż taki niski, więc raczej nie. Gra na skrzydle? Tak. Jest sportowcem, który zakończył karierę? Nie. Ma związek z magią? No raczej nie. Jest związany z Napoli? Nie. Nosi irokeza? Też nie. Posiada hiszpańskie pochodzenie? Raczej chyba też nie. Ma zarost? Nie. Gra we włoskim klubie? Tak. Jest strikerem? Nie wiem. Dajmy nie wiem, jest pomocnikiem. No przed chwilą pytał się o skrzydłowego. Jest bardzo niski, a też nie jest jakiś bardzo niski.
Ma dużo tatuaży? Nie, on nie ma, nawet nie wiem, czy ma jakiś tatuaż. Ma od 17 do 26 lat? Tak. Jest na swojej szybkości. No Chiesa aż taki bardzo szybki nie jest raczej. Więc dajmy chyba nie. Występuje w reality show? Nie. Zagrała mecz? Nie, jeszcze wtedy chyba nawet w piłkę nie grał. No bo jest to dosyć młody piłkarz, stoi na bramce? Nie. Potrafi walczyć? Nie wiem, może tak, ale dałem nie. Czy gra na gitarze? Nie wiem. Ma zawarł związek małżeński? Nie wiem też. Andrea Belotti. Nie, i dajmy nie i tutaj akurat wygramy. Jest Andrea Belotti, Chiesa. O, jest Federico Chiesa. Okej, udało się wygrać z Akinatorem. No i tutaj też w grze można dawać postaci fikcyjne, więc wybierzemy sobie taką postać i niech to będzie Alex Hunter, który pojawiał się w fabularnym trybie FIFA 17, 18 oraz 19, czyli w drodze do sławy. Akurat kiedy sobie jak grałem w Akinatora, to zgadnął Alexa Huntera, więc myślę, że też powinien go zgadnąć. Poczekajmy, bo chwilę się tutaj ładuje, okej. Więc okej, czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy jest prawdziwa? No nie. Chociaż właściwie gra go aktor, ale jest to postać fikcyjna, wymyślona przez twórców FIFA. Czy jest kobietą? Nie. Czy jest człowiekiem? Tak. Pochodzi z japońskiej kreskówki? Nie. Czy pochodzi z gry komputerowej? Tak. Posiada broń? Nie. Czy kiedykolwiek śpiewała? No raczej chyba nie. Nosi wąsy? W sumie mogli... To zależy od tego, jak się go zedytowało, bo można było mu edytować zaraz oraz fryzurę, ale początkowo w FIFA 17 nie miał. Nie jest z tym związana? Czy walczy? Nie. Chodzi do szkoły? No w sumie jak był młody, to pewnie chodził. Więc dajmy, chociaż obecnie pewnie nie, bo on już tam był jako chyba 19 czy 20-letni piłkarz, więc chyba nie. Czy ma włosy? Tak, chociaż można było go ustawić, żeby był łysy, ale jednak przeważnie miał on fryzurę. Początkowo też miał w FIFA 17, kiedy nie można było go chyba, dopiero chyba od 18 można było go edytować. Czy przez większy czas miał czapkę? Nie. Jest dorosłym mężczyzną? Tak. Ma telefon? Tak, miał tam telefon. Czy jest związana z GTA? Nie. Jest związana z firmą Electronic Arts? Tak. Tu zaraz chyba może go zgadnąć. Czy ma związek z piłką nożną? Tak. Jest ciemnoskóra? Tak. Ma dziecko? Nie miał. I tak jest, Alex Hunter. Udało mu się zgadnąć. Okej, no ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już o tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.